Wyobraźcie sobie kandydata na prezydenta Polski, który, <laughs> jesteście ciekawi? No to posłuchajcie. Nie umie prowadzić rozmów, przerażają go otwarte pytania. Jajecznica to dla niego wyzwanie, ale kraj spoko, ogarnie się. Ekspert od podatków, jego partia straciła miliony przez błędy księgowe. Promuje alkohol na swoich eventach, na których jest wielu nieletnich, ale spokojnie, jak mówi, od piwa trudno się uzależnić. Demokracja? Na co to komu? Głupi ustrój, który powinien przeminąć. Słowo honoru, tak powiedział. Faszyzm? Chciał usunąć zakaz jego promowania, ale krytyka kościoła do więzienia. Zgwałcona kobieta to nie fajna rzecz, ale aborcja 10 lat więzienia. Płaca minimalna niepotrzebna, możecie pracować za grosze. LGBT? Jego koledzy partyjni chcieli rejestracji gejów, żeby zakazać im pracy w szkole chociażby. Likwidacja darmowych studiów? Czemu nie? Niech bogaci się uczą, a wy pracujcie za miskę ryżu. Rozwód? Nie, chyba że biskup pozwoli. Ale teraz najlepsze. Jego sojusznicy to ludzie, którzy chcą polexitu i współpracy z niemiecką skrajną prawicą AfD i powrotu do współpracy z Putinem. Serio? Czy to jest człowiek, który powinien rządzić naszym krajem? Czy ktoś serio chce na niego głosować? Czekam na wasze komentarze.